Cześć, ja jestem Mikołaj. Dzisiaj podpowiem Wam, jakie bardzo fajne propozycje z Martes Sport możecie wybrać dla fanów sportów walki. Lecimy! To kimono mam na sobie nieprzypadkowo. Jest to absolutna nowość w sklepach Martes Sport. Kimono do sztuk walki. Ale że kimono służy do walki na macie, to ja szybko go zdejmuję i już szybko opowiadam Wam o akcesoriach. Świetnym wyborem mogą być rękawice do boksu bądź do M M A. Fajnie, jakby ktoś uderzył w tę tarczę, nie? W ofercie mamy również ochraniacze na głowę, nagolenniki oraz ochraniacze na zęby. Po te i jeszcze wiele, wiele innych prezentów zapraszam Was do sklepu Martes Sport stacjonarnie oraz online na sklep martes kropka p l. Ja życzę Wam wesołych i aktywnych świąt. Ho, ho, ho!